Siemano, z tej strony Włodi, to moja klasyczna piątka.
I'd like to return to the to the to the
Classic. Uh, uh. Time, it's time, it's time.
Pierwszym numerem z klasycznej piątki dla mnie jest numer Cypress Hill, Hits from the Bong. Jaka jest historia numeru? Kiedyś powiedziałem sobie, że będę polskim B-Realem. Też będę jarał zioło dzień w dzień, też będę robił rap. Też będzie to tak wyglądało jak u niego. Jakby ten numer był katalizatorem pewnych działań, ruchów w, na początku mojej przygody z muzyką.
Get me wrong, it's not a new method. Inhale, exhale. Just got an ounce in the mail. I like a blunt or a
Drugi numer to Souls of Mischief, ninety-three Till Infinity. To jest numer, który nazwałbym skate'owym numerem, bo, bo towarzyszył mi, y, jak i cała płyta z Souls of Mischief, y, na deskorolce w czasach, kiedy śmigaliśmy dzień w dzień na desce i był moim soundtrackiem do, do deskorolki.
I get inspired by the blunts too. I front you if you hang with the bunk crew. I roam the strip for bones to pick. When I find one, I'm gonna take her home.
Trzeci numer to Nas One Love. To jest numer, który był dla mnie i jest nadal jednym z najlepszych storytellingów mieszanych z, z, ze spostrzeżeniami, jaki słyszałem. Jest to numer Nasa, który y, pisze list do swojego koleżki, y, do puszki, y, zdając mu relację z tego, co, co dzieje się na osiedlu. I w, beat do tego kawałka zrobił chyba Q-Tip i jest to świetny numer.
What up, kid? I know this is rough doing your bid. When the cops came, you should have slid to my crib. Off black, no time for looking back is done. Plus, congratulations.
Czwarty numer to, to numer nierapowy i to numer zespołu D R I, czyli Dirty Rotten Imbeciles, i kawałek się nazywa Behind the Wheel. Jest to numer z czasów, kiedy, kiedy dosyć mocno jarałem się i, i grałem w zespole hardkorowym, jarałem się muzyką hardkorową i też nierozłącznie związany był z, z deskorolką. Piąty kawałek to Group Home Superstar, kawałek hardkorowej ekipy, która, która też mocno wpłynęła na, na stylówę, jaką sobie obrałem. Produkcja D J Premier, czarno-biały klip na ulicach Nowego Jorku. Kozak.
Born in the ghetto, it's hard to survive. Some have achieved and many brothers try, but I realize which life to choose. I wanna make money.
Dobra, siemano, to była moja klasyczna piątka, to był Włodi. Trzymajcie się.
Stawiam na bity, jakich sytuacja wymaga. Za dekadą dekada płonę i litery składam. Równowaga, skręt mi w tym pomaga. Gra ohydnie śmieszna jest jak buty Balenciaga. Wsiadam do czarnego vana.
Mamy w planach klip i epkę. Mamy